Zapraszamy wszystkich mieszkańców Wrześni 22 maja 2016 roku, to jest w niedzielę, na 7. Wrzesiński Bieg Rodzinny. Tradycyjny już bieg dla rodzin. Zapraszamy wszystkich chętnych, rodziców, dziadków, dzieci. Trasy do przejścia są dwie. Jedna dla zaawansowanych, która ma 6,5 km. To jest trasa koło Zalewu Wrzesińskiego. I druga trasa, która myślę sobie, że jest taka dla troszeczkę mniej zaawansowanych w biegach, ma ona 4,5 km. Najważniejsze to są zapisy. Zapisujemy już od poniedziałku. Można się zapisać systemem internetowym. Wystarczy sobie wpisać 7. Wrzesiński Bieg Rodzinny. Powinna wyskoczyć strona, na której będzie można dokonać zapisu. Oraz systemem tradycyjnym w siedzibie Straży Miejskiej od wtorku, czyli od 10 maja. Zapraszamy wszystkich chętnych, udział jest bezpłatny. Niestety, jak zawsze, mamy limity. Tym razem jest to 1200 osób. Mamy nadzieję, że wszyscy chętni zdążą się zapisać.